Witajcie CubeHardowicze, jestem Dawid12, a to jest CUBEHARD News. No i stało się, moi drodzy. Już dzisiaj o godzinie 18 startuje najważniejsze wydarzenie serwerowe. Odpalamy TNT. Mam nadzieję, że już przygotowaliście kuboid na obronę i macie TNT na przebijanie. Ja wraz z całą administracją serwera życzymy wam owocnych przebit. Powodzenia! Już w niedzielę o 17 startuje turniej klatek 1 na 1. Pula nagród wynosi 300 zł. Będziecie walczyć w diamentowej zbroi Prot 4 z netherite'owym mieczem Sharpness 5 i trzema złotymi jabłkami. Przypominam o zapisach na stronie cubehard.net/spierdalaj.
User joined your channel.
Przypominam o zapisach na stronie cubehard.net/tournaments. Tym samym zapraszam was na streama z klateczek. Będzie się działo. Już jutro od 13 zrzuty będą pojawiały się co godzinę. Pora sprawdzić, kto jest topowym graczem na ten moment. W topce online znajdują się Strzelczyk, Menszkit i Mr. Anglo. Natomiast w topce rankingu znajdują się FRXSH1, Matt Klepa i Kaleki Rozpędo. Najlepszymi gildiami na ten moment są gildie AWE, Fire i Nemo. A teraz zapraszamy na pogodę. Woo! Witam! A oto pogoda! Zapowiadamy dużo zadymy i przebić w centralnych sektorach. Na zewnątrz możliwe, że będzie słonecznie, ale możliwe też, że będzie dużo deszczy. Także strzeżcie się! Graczom nieumiejącym się klepać zalecamy pozostanie w gildiach. Pora obejrzeć podesłane filmy na naszego Discorda. Dobra, o co tutaj chodzi? Chłop se biega. Pan Michael, pozdrawiamy. Jak z łuku wali, o!
Strzelam. Jeszcze?
A, jak odpycha.
Jak będzie do ciebie mówię, no. Uchyl.
No i bije Sakura, bije, na p***a.
Czy płaczę?
O to chodzi, tak go kosi!
Tak. Czy jestem tragiczny dailies?
O kurde! No, zabije go?
Jeszcze?
Pewnie go zabije łatwo, co?
To
Nie wiem, tylko totemy zbijam i nic więcej.
On tam gada? Jakieś totemy zbija tylko. No, przypał. O, Jerefila. No i leży, leży chłopak. O, kumpel przybiega, kumpel.
Kurde. O Jezu, nie goni go, ci nie pomogę.
Kasor. O, też go zabije? Też go chyba. Normalnie tutaj double killa chłop zrobił. Nice, fajny film. Dobry, dobry gracz Michael. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. A teraz drugi film. Dobra, co my tutaj mamy? O, ktoś sobie biega tutaj po terenie gildii ABCD. To jest w tym ciekawego, panie kamerzysto. On sobie tak po prostu biega? To coś takiego gówno brałeś? No dobra, jakaś beczka. O, jest akcja, piraci! <laughs> <laughs> Powalony! <laughs> Ale przypał! Ale zleciał! Co jest, widzowie? O! <laughs> Niezłe. Ale musiał mieć niefarta. Dobra. Dziękujemy za podesłane filmy. A teraz wróćmy do studia. Jeszcze raz życzę powodzenia wszystkim graczom na TNT. Przypominam o zapisach na turniej. Turniej będzie zajebisty, także wiecie. Musicie się zapisać, musicie i oglądać streama. Zapraszam, zapraszam w niedzielę. I co? Ja jestem Dawid12, a to było CUBEHARD News.